Najpopularniejszą kuchnią zagraniczną w Polsce jest według przeprowadzonych przez nas badań kuchnia włoska. Aż czterdzieści osiem procent Polaków wskazało właśnie na kuchnię włoską jako najpopularniejszą kuchnię zagraniczną. Jeśli spojrzymy na restauracje, to aż pięćdziesiąt dwa procent Polaków wybiera dania kuchni włoskiej. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ siedemdziesiąt procent Polaków wskazuje, iż produkty z kuchni włoskiej są bardzo smaczne. Oprócz tego Polacy uważają, iż kuchnia włoska jest łatwa w przygotowaniu, szybka, ale jest również zdrowa i bazuje na naturalnych składnikach.
Włoska kuchnia charakteryzuje się fakt, że jest bardzo prosta, łatwo, szybko do gotowania, dlatego wystarczy małe składników, wysoka jakość i to piętnaście minut na przykład robimy fantastyczne danie z makaronów. Wystarczy czas, że gotujemy makaron, równolegle robimy bardzo prosty e, sos. Oczywiście to na przykład może być tak od najprostej aglio olio i peperoncino do ewentualnie taki bardziej skomplikowany carbonara lub z owocami morza. Najbardziej popularne danie włoskie w Polsce według badania jest pizza. Niesamowite. Powyżej siedemdziesiąt procent Polaków powiedzieli, że pizza jest najlepsze włoskie danie. Druga pozycja makaronów na wszystkie postacie, wszystkie formaty, na różne rodzaje sosy. Na bazę pomidora lub na bazę pesto.
Polacy najczęściej sięgają po produkty, które kojarzą im się z Włochami. Na przykład sery, a wśród serów w tej chwili królową jest mozzarella. Jest to produkt, który dzisiaj możemy znaleźć nie tylko na półkach dużych sieci handlowych, ale również w małych sklepikach osiedlowych. Polacy również bardzo chętnie sięgają po włoskie wędliny, makarony, pomidory, oliwę z oliwek. Bardzo dużą popularnością cieszą się również wina włoskie.
Kultura picia we Włoszech jest bardzo wysoka. Zaczynamy od typowego dnia makaroniarzy. Rano espresso, oczywiście. Potem do dwunastej pijemy cappuccino. Potem zaczynamy ewentualnie na lunch trochę bąbelki, jak prosecco, gdzie też Polska jest bardzo popularne. Idziemy bardziej blisko wieczorem i mamy typowe włoskie aperitivo i tam spritz króluje, różne rodzaje spritza. I wieczorem po kolacja my zamykamy taki kolacja z grappa.